Cześć, jestem Piotr. Od zawsze intrygowało mnie, jak wygląda praca w zoo. Dzięki magii telewizji będę mógł zajrzeć za kulisy i pokazać wam, jak wygląda życie i obowiązki pracowników ogrodu zoologicznego. Dziś odwiedzę ekipę akwarystów z Afrykarium. Na liście atrakcji mam między innymi podglądanie meduz i karmienie rekinów. Zaczynam jednak od spotkania z Kubą, kierownikiem sekcji akwarystów. Z wykształcenia jest biologiem. W zoo pracuje od ośmiu lat. Przygotowujesz się, widzę, tak?
Słuchaj, no jak zawsze, codziennie rano coś musimy porobić. Dzisiaj jest dosyć szybka akcja. Wczoraj mieliśmy odbiór kilku ciekawych ryb od naszego dostawcy z Niemiec.
Mhm.
Część poszła już bezpośrednio do zbiornika, część jest jeszcze na zapleczu, muszą trochę podrosnąć.
Mhm.
Więc no dzisiaj warto do nich zajrzeć, czy tam jest wszystko ok, czy nie. A poza tym jest bardzo fajna, ciekawa rzecz, bo dwie pary tilapii marie bardzo blisko siebie założyły jakby gniazda, złożyły ikrę na dnie, na substracie.
Mhm.
Strzegą tą ikrę między sobą, fajnie widać te zachowania pielęgnicowatych, także chciałbym tam jeszcze podpłynąć, zobaczyć, nagrać i zrobić generalną inspekcję tego zbiornika.
Mhm.
No także trochę roboty jest od samego rana.
Zbiorniki w Afrykarium mają od kilku tysięcy do kilku milionów litrów pojemności. Akwaryści posiadają uprawnienia do nurkowania, a ich codzienna praca często wymaga wejścia do zbiornika. Dziś dżunglę Kongo oglądam od strony strefy bagiennej. To tutaj będziemy podglądać tereny lęgowe pielęgnic. Dziwi mnie nieco spokój Kuby. W zbiorniku obok pływają dwa wielkie krokodyle nilowe. Dlatego nurkowanie asekuruje Natalia, która cały czas sprawdza zachowanie zwierząt i przygląda się Kubie. Gdyby coś mu się stało, byłaby pierwszą osobą, która wezwie pomoc. Yy, Natalio, co w tej chwili widzimy?
Póki co Kuba się tylko zbliża do nas, do naszej szyby. Zagląda między korzeniami, czy tam może jeszcze się jakaś para nie skryła, nie złożyła jaj.
Tak, zagląda w międzykorzenie, e, patrzymy, w którym miejscu może jeszcze być ikra. Taka rozmowa może wydawać się naiwna, ale pozwala cały czas panować nad sytuacją pod wodą. A krokodyl przygląda się zza siatki. O, chciałbym tak popływać jak Kuba. Temperatura wody jest bardzo przyjemna, około dwudziestu pięciu stopni, no, tak jak na basenie.
Pielęgnice to gatunki o rozbudowanych zachowaniach rodzicielskich. Oczywiście opieka nad potomstwem różni się w zależności od gatunku. Tilapie akurat chronią rewiry lęgowe, wachlują ikrę, a także przepędzają intruzów.
Ryby tak samo muszą się nauczyć macierzyństwa, opieki nad ikrą, wachlowania, sprzątania, wyrzucania tych małych grzybów, które porastają, niezapłodnione ziarna, bo one też się tam zdarzają.
Mhm. Mhm.
I dopiero tacy już w pełni wykształceni rodzice do e, e, pełnienia jakby rodzicielskiej opieki są w stanie odnieść sukces e, i, i odchować jak największą grupkę młodych.
Mhm. Mhm. Następnym razem, gdy odwiedzicie dżunglę w Afrykarium, skupcie uwagę również na tych małych, ale niezwykle ciekawych mieszkańcach. Pożegnałem Kubę i zmierzam dalej. Będę karmił między innymi rekiny. Towarzyszy mi cała ekipa akwarystów z dzisiejszej zmiany. Małgosia, Bartek, Natalia i Gosia. Kolejny raz jestem w miejscu zastrzeżonym tylko dla personelu. Nad akwarium wiszą potężne zestawy oświetlenia, a dookoła wiją się rury systemu filtracyjnego. Akwaryści ustawiają się na stanowiskach i przygotowują do karmienia. Na początku Gosia podaje endywię. To bogata w sole mineralne i witaminy kuzynka sałaty. To właśnie rekiny są najbardziej niebezpiecznymi zwierzętami w oceanie, ale tutaj w oceanarium okazuje się, że Stefania, czyli żółw, jest tym zwierzakiem, który najbardziej lubi zaczepiać inne i podgryzać. Byłem zaskoczony lodem.
To jest tak, tak zwany enrichment, czyli ryba zatopiona po prostu w lodzie zamrożona.
Du- mhm.
Teraz powoli po prostu się rozpuszcza.
Łap. Może to wyglądać dziwnie, ale kostka lodu spełnia bardzo ważną rolę. W środku jest ulubiony smakołyk żółwia. Jeśli żółw jest zdrowy i wszystko jest z nim w porządku, to opiekunowie widzą takie zachowanie jak dziś. Stefania stara się dostać do ryby w kostce lodu. Gdyby była apatyczna, mogłoby to znaczyć, że jest chora. Wtedy akwaryści zdecydowaliby się na dalszą obserwację. Po krótkiej wizycie u Stefanii udałem się na pogaduszki do Bartka. Okazało się, że opiekunowie są w stanie rozpoznać każdą jedną rybę, każdego osobnika.
Bartek, długo uczyłeś się, jak rozpoznawać konkretne osobniki?
E, nie, wbrew pozorom to jest bardzo łatwe. Każdy z nich ma inny wzór e, kropek na grzbiecie ciała i bardzo łatwo wtedy je rozpoznać.
Aha. A, czyli dokładnie wiesz, kiedy podpływa kropek, a kiedy pirat.
Dokładnie.
Rozumiem.
Pomagają w tym fotografie portretujące znaki szczególne. Pojemniki z jedzeniem są podpisywane imionami. Tym samym opiekun po karmieniu wie, ile dokładnie pokarmu zjadła dana ryba. Monitorowanie apetytu to jednocześnie jeden ze sposobów na sprawdzenie zdrowia zwierzęcia.
Okej, idę dalej. Małgosia karmi rekiny brodate.
Rekiny brodate, bo mają takie charakterystyczne...
Charakterystyczne wąsiki. Są to takie bardzo powolne, bardzo łagodne rekiny, które raczej prowadzą denny tryb życia, ale w momencie, kiedy karmimy, to właśnie ich aktywność wzrasta i podpływają tutaj na to stanowisko i dostają jedzenie.
Mhm. Mhm. No właśnie, jako jedyne masz takie charakterystyczne narzędzie. Trochę wygląda jak lizak, e, ale lizakiem nie jest. Do czego służy?
To jest właśnie specjalny target dla rekinów.
Target. E, wabisz im, wabisz ich tym.
Target? Tak, dokładnie. One dostają pokarm tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dotkną, y, dotkną tej y, gruszki.
Aha, aha.
Sam proces karmienia odbywa się w przeciągu dwudziestu minut, a to dlatego, że należy przyzwyczaić rybę właśnie do tego konkretnego czasu. Dodatkowo to, co mnie zaskoczyło, to to, że ryby nie są karmione tak po prostu. Wrzuca się jedzenie do wody, tak jak my do, robimy to do akwarium. Nie, jest to system. Tak jak mogliście zauważyć, chociażby w postaci pojemniczków. Każdy pojemniczek ma imię, każde zwierzę jest karmione odpowiednio w odpowiednim czasie. Na koniec znów spotykam Natalię.
To jest duża porcja? To jest porcja dla...
To jest porcja dla y, całego gatunku.
Mhm.
Jest tutaj kilo sześćset.
Ponad półtora kilogramowa porcja makreli nie robi specjalnego wrażenia na rekinach. Wydają się wręcz nieco ospałe. Natalia szybko wytłumaczyła mi, że ich aktywność zależy od rodzaju pokarmu.
Tłuszcz, jak się mówi, jest nośnikiem smaku i co tłustsze, to lepsze, to się bardziej e, rzucają.
Mhm. Mhm.
O.
Ich apetyt różni się również między poszczególnymi karmieniami. Podobnie jak w przypadku płaszczek, również rekiny mają cechy charakterystyczne i Natalia potrafi rozpoznać każdego z ośmiu osobników. Co ciekawe, wyróżniający wzór na płetwie grzbietowej jest inny po prawej i lewej stronie. Opiekun musi więc zapamiętać szesnaście detali. Po karmieniu Natalia pokazała mi jedno z zapleczy hodowlanych, gdzie rozmnażane są meduzy, które później trafiają do zbiorników ekspozycyjnych. Aurelia labiata to bliska krewna meduz, które możecie zobaczyć nad Bałtykiem. W całym systemie afrykarium krąży piętnaście milionów litrów wody. Na koniec spotkam się z Dorotą, która jest odpowiedzialna za ciągłe monitorowanie jej stanu. Wspólnie idziemy pobrać próbkę wody ze zbiornika manatów.
Czy mogę ci pomóc w czymś? Bo widzę, że masz ze sobą tajemnicze narzędzie.
Wiesz co, na ten moment tak, to jest czerpak, który umożliwia mi dostania się do wody.
Mhm. Mhm.
Yy, I na ten moment muszę pobrać próbkę. Jesteśmy w biotopie manatów, więc jak masz ochotę, to możesz pobrać.
Właśnie. Chętnie.
Zanurzam go około dwadzieścia centymetrów pod taflę wody.
dwadzieścia centymetrów. Ile tej wody ma się nabrać mniej więcej?
Yy, Pierwszy raz wypłuczemy próbkę, więc troszeczkę po prostu.
A, dobra. Nawet za dużo chyba trochę wziąłem.
Na ten moment tak, teraz musimy wyciągnąć.
Mhm.
Także ja już tu sobie odkręcam, możesz podtrzymać.
I w jakim celu przeprowadzamy takie badanie?
Yy, Żeby sprawdzić, czy ryby i zwierzęta mają dobrą jakość wody, czyli czy te warunki, jakie stworzyliśmy w biotopie, yy, są takie same, jak mają w środowisku naturalnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Proszę.
Czyli musi być odpowiednie P H, odpowiednie zasolenie, y, odpowiednia zawartość tlenu i patrzymy, czy związków chemicznych jest, y, są na odpowiednim poziomie, ale to później Ci pokażę.
Mhm.
Po pobraniu próbki Dorota zmierzyła jeszcze parametry fizyczne wody, a następnie udaliśmy się do laboratorium. Tutaj dzięki spektrometrowi można szybko i dokładnie oznaczyć różne parametry wody z przygotowanych przez Dorotę próbek. Informacje o wszelkich odstępstwach od normy trafiają do techników. To oni odpowiadają za działanie potężnego systemu filtracyjnego, kilometry rur, potężne komory filtrów, odpieniaczy, setki zaworów i pomp. Wszystkie te elementy pomagają utrzymać miliony litrów wody w odpowiedniej jakości i tym samym stworzyć idealne środowisko życia dla wspaniałych mieszkańców Afrykarium.
Okazało się, że podróż po wrocławskim Afrykarium to nie tylko odkrywanie wiedzy na temat różnych zwierząt, ich e, sposobu odżywiania się, ich życia, ale również obcowanie z prześwietnymi ludźmi, opiekunami. To właśnie oni dzięki swojej pasji i wiedzy e, odkrywają dla nas ten wspaniały świat. Widzimy bąbelki. Mogłoby się wydawać, że w oceanarium najbardziej niebezpieczne i takie jakieś tam nie wiadomo jakie. Dobra, okej.
Pingwin i ryba.